Ugodził nożem sąsiada, w organizmie miał ponad dwa promile alkoholu. czternastego sierpnia cała Polska dowie się, że pierwsze powstanie zaczęło się w Mysłowicach. Wyremontują osiemnaście mieszkań za ponad jeden milion złotych. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a to są szczegóły informacji. Najbliższe miesiące spędzi w areszcie czterdziestodwuletni mysłowiczanin, który ugodził nożem swojego sąsiada. Do zdarzenia doszło w minioną niedzielę w jednym z bloków przy ulicy Reja. Pijany mężczyzna zapukał do sąsiada i bez powodu zaatakował go nożem. W wyniku szarpaniny pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec Mysłowic doznał urazów szyi i twarzy. Pokrzywdzony z obrażeniami trafił do szpitala. Interweniujący policjanci obezwładnili napastnika. Badanie alkomatem wykazało, że zatrzymany miał w organizmie ponad dwa promile alkoholu. Usłyszał już zarzuty za usiłowanie zabójstwa, grozi mu dożywotni pobyt w więzieniu. Już tylko dni dzielą nas od widowiska powstańczego, które odbędzie się na terenie byłej kopalni Mysłowice. To tam sto lat temu doszło do masakry górników. Wydarzenia z Mysłowic stały się bezpośrednią przyczyną wybuchu pierwszego powstania śląskiego. W stulecie wybuchu pierwszego powstania zaplanowano obchody, których celem jest przypomnienie Ślązakom i uświadomienie Polakom, jak ogromne znaczenie miało przyłączenie Śląska do Polski, a także jaki miało to wpływ na kształt i rozwój kraju. Punktem kulminacyjnym obchodów będą wydarzenia trzynastego i czternastego sierpnia. W Mysłowicach wystąpi zespół Dżem, Stanisław Sojka, Józef Skrzek, Grzegorz Płonka, Czesław Mozil z zespołem Abradab, Pocahontas, Anna Dereszowska, Jacek Kawalec oraz wielu innych śląskich aktorów. Rolę gospodarzy pełnić będą znani aktorzy pochodzący z Mysłowic Jolanta Fraszyńska oraz Piotr Bajtlik. Po więcej szczegółów odsyłamy na portal i t v m kropka p l. Prawie jeden milion złotych na remont zdewastowanych mieszkań komunalnych przekaże naszemu miastu Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego w Katowicach. Projekt zakłada remont osiemnastu pustostanów wytypowanych przez Wydział Infrastruktury, nie nadających się obecnie do zamieszkania, czyli pozbawionych podstawowego wyposażenia, będących w złym stanie technicznym. Znajdują się one przy ulicy Bytomskiej, Katowickiej, Oświęcimskiej, Powstańców, Chopina i Ziętka. Całkowita wartość projektu to prawie milion dwieście tysięcy złotych. Dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego to niespełna milion złotych. Za całe przedsięwzięcie będzie odpowiedzialny Miejski Zarząd Gospodarki Komunalnej wraz z Wydziałem Infrastruktury Urzędu Miasta Mysłowice. O tym, kiedy projekt ruszy i kiedy się zakończy, dowiemy się już wkrótce.
Był niezbyt okazałą wizytówką Mysłowickiego Parku Zamkowego, teraz to się zmieni. W budynku po byłej siedzibie Sanepidu rusza generalny remont.
Odkładany od lat remont budynku dawnego sanepidu w Parku Zamkowym nareszcie się rozpocznie. W piątek drugiego sierpnia nastąpiło przekazanie wykonawcy placu budowy. Co ważne, miasto udało się uniknąć poniesienia kosztów stworzenia nowej dokumentacji dla projektu, który od lat leżał w szufladzie.
W dwa tysiące szesnastym rozpoczęto prace projektowe w tym zakresie. No i kłopot był taki, że ta dokumentacja w ostatniej chwili praktycznie jest realizowana, bo pozwolenie się kończy dwudziestego dziewiątego, dwudziestego siódmego września.
Byłą siedzibę sanepidu czeka kompleksowy remont wraz z naprawą elewacji, dachu i montażem wszystkich instalacji.
W najbliższym czasie spróbujemy y, okiełzać ten budynek, czyli wszystkie prace rozbiórkowe, stan zewnętrzny, potem surowy zamknięty i przechodzimy do środka, do budowy. Plus przyłącza, które w międzyczasie też będą robione.
Do tej pory mówiło się o tym, że w historycznym budynku ma powstać Mysłowicki Klub Inicjatyw Lokalnych. Włodarze mają też inną koncepcję na przeznaczenie tego miejsca.
Jednym z pomysłów na zagospodarowanie tego budynku jest stworzenie tu Urzędu Stanu Cywilnego i sali ślubów, ponieważ i architektura na to pozwala, i otoczenie parku, stare drzewa, alejki.
O tym, co ostatecznie powstanie w budynku po dawnym sanepidzie, zadecydują radni. Póki co wykonawca na zakończenie prac ma czas do końca sierpnia przyszłego roku. Ich koszt to ponad milion dwieście tysięcy złotych.
To jest program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Rusza druga edycja akcji Gorąca Miska Zupy. Pokazali na Słupnej, jak ratują życie. Na Wesołej Fali odbył się festyn charytatywny. Akcja Gorąca Miska Zupy, którą w styczniu zainicjowało Stowarzyszenie Inicjatyw Lokalnych Nasze Mysłowice, właśnie powraca. Bezdomni i potrzebujący mysłowiczanie znów będą mogli zjeść ciepły posiłek przygotowany przez ludzi o dobrych sercach. Druga edycja akcji wystartowała w sobotę trzeciego sierpnia w restauracji domowej przy ulicy Mikołowskiej. Akcja będzie odbywać się raz w tygodniu, ale stowarzyszenie szuka lokalu i środków na to, by jedzenie wydawać osobom starszym, samotnym oraz bezdomnym cztery razy w tygodniu. Stowarzyszenie zaprasza do współpracy i wsparcia rzeczowego oraz finansowego wszystkich mysłowiczan, ale w szczególności restauratorów, piekarnie i cukiernie, hurtownie warzywno-spożywcze, markety i supermarkety oraz przedsiębiorców wszystkich branż.
Odpoczywajmy z głową i nie róbmy sobie wakacji od myślenia. Takie hasło towarzyszyło pokazom służb ratowniczych, jakie po raz kolejny odbyły się na kąpielisku w Parku Słupna. Kąpiele pod wpływem alkoholu, pływanie w miejscach niestrzeżonych i nieumiejętność mierzenia sił na zamiary to główne grzechy Polaków odpoczywających nad wodą. Dlatego służby ratownicze nie ustają w przypominaniu o tym, jak powinniśmy się zachowywać, by nasze wakacje były bezpieczne i spokojne.
Korzystajmy tam, gdzie są ratownicy, gdzie są miejsca strzeżone. Unikajmy miejsc niestrzeżonych, gdzie nie ma ratowników, gdzie nie ma nikogo, kto, kto by nam mógł udzielić jakiejkolwiek pomocy.
Między innymi o tym, a także o zakazie picia alkoholu w miejscach publicznych, przestrzeganiu regulaminu kąpielisk czy pilnowaniu swoich pociech nad wodą przypominały służby ratownicze we wtorkowe popołudnie na Słupnej. Wypoczywającym na mysłowickim kąpielisku pokazywały, jak wygląda akcja ratownicza na wodzie i jak reagować w przypadku, gdy coś złego dzieje się komuś w pobliżu.
Mamy zazwyczaj wszyscy telefony komórkowe, ale niestety zanim, zamiast dzwonić po straż czy, czy na ogólny numer sto dwanaście, to robią niektórzy zdjęcia, wrzucają na Facebooka i, i różnie to komentują. A pamiętajmy, no, że jednak życie ludzkie jest bardzo istotne od momentu zauważenia, zgłoszenia i dokładnego podania lokalizacji. To są najważniejsze rzeczy, żebyśmy mogli udzie-, przyjechać i udzielić szybko kwalifikowanej pomocy osobie poszkodowanej.
Wielu z nas często zapomina o tym, że choć może trwają beztroskie wakacje, za niestosowanie się do przepisów i nieprzestrzeganie prawa będziemy musieli ponieść konsekwencje.
Czy to ktoś kogoś wrzucił do wody, popchnął, czy w wyniku popchnięcia doszło do uszkodzenia ciała, czy do jakiejś kontuzji, nie daj Boże do złamania, jak ktoś upadł, spadł. Dlatego no, w zależności co się wydarzy, no wtedy musimy się liczyć, czy to z wykroczeniem, czy ze złośliwym niepokojeniem osoby, która na przykład sobie nie życzy, żeby ją ktoś wodą chlapał, czy na przykład no, z czymś poważniejszym.
Dlatego pamiętajmy, że to, czy z urlopu przywieziemy wyłącznie dobre wspomnienia, w dużej mierze zależy od nas samych. Odpoczywajmy z głową i nie róbmy sobie wakacji od myślenia. Na terenie Centralnego Muzeum Pożarnictwa w Mysłowicach można od kilku dni dostrzec bawiące się dzieci i młodzież zafascynowanych pracą strażaków. Trwa tam kolejna edycja obozu strażackiego. Nie tylko poznają zasady ratownictwa wodnego czy udzielania pierwszej pomocy, ale przede wszystkim rozwiną swoją pasję do straży pożarnej. W Mysłowicach trwa piętnasty Międzynarodowy Obóz Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych, który rozpoczął się w sobotę dwudziestego siódmego lipca. Na terenie Centralnego Muzeum Pożarnictwa można od kilku dni dostrzec bawiące się dzieci i młodzież zafascynowanych pracą strażaków. Właśnie rozpoczęła się kolejna edycja obozu strażackiego, która jest efektem współpracy partnerskiej pomiędzy czeskim miastem Frýdek-Místek, niemieckim powiatem Enz oraz Mysłowicami. W tym roku gospodarzem jest nasze miasto.
Mam nadzieję, że będą tutaj czuli się bardzo bezpiecznie, bardzo swobodnie I że będą szczęśliwi. Przygotowaliśmy dla nich multum atrakcji, żeby nie były tu zagubione i żeby się nie nudziły.
sześćdziesięcioro dzieci z Mysłowic oraz piętnaścioro z Frydka Mistka spędzi dziesięć pełnych atrakcji dni.
Ten obóz się odbywa cyklicznie u każdego z, z partnerów, czyli tak jakby co trzy lata. Czyli w przyszłym roku zawitamy do Frydka Mistka, za dwa lata będzie on organizowany przez naszych kolegów z powiatu Eńc.
Także przedstawiciel strony czeskiej nie ukrywał zadowolenia, że w przyszłym roku organizacja przejdzie w czeskie ręce.
Já bych chtěl poděkovat našim přátelům z partnerského města Myslowice za to, že se zhostili letošního uspořádání setkání mladých požárníků právě zde v Myslovicích a zároveň už nyní se těším na to, že se potkáme příští rok ve Frýdku-Místku.
Organizatorzy przewidzieli wiele atrakcji. Będą zajęcia sportowe, pożarnicze, wycieczki na Jurę Krakowsko-Częstochowską oraz wizyty w różnych ciekawych instytucjach. Obozowicze będą spać w specjalnie przygotowanych namiotach, co z pewnością będzie kolejną atrakcją dla najmłodszych.
Dużo integracji, bo jednak zależy nam na tym, żeby oni się szybko poznali. Mają co prawda aż i dziesięć, te, te dziesięć dni, więc dużo zajęć takich integracyjnych, dużo profilaktyki, bo jednak pomimo tego, że są to dzieciaki, też nie, nie wszystkie są związane ze strażą, to jednak to jest kluczowy motyw. Więc dużo profilaktyki, dużo pierwszej pomocy, dużo zajęć pożarniczych, sportów pożarniczych, ale też taki czas na, na relaks.
Jak na prawdziwy obóz strażacki przystało, nie zabraknie też ogniska, który będzie symbolizował trudną pracę strażaków.
Będzie ogień, ten ogień będzie się gdzieś tam palił do końca, do końca obozu, a to, co będzie się działo na obozie, myślę, że to też będzie niezły ogień.
Na Wesołej Fali odbył się festyn charytatywny dla podopiecznych Fundacji Bajtel. Sporo się tam działo, były zabawy, występy czy warsztaty. Odbył się również bieg charytatywny. Środki na dalsze leczenie i rehabilitację podopiecznych Fundacji Bajtel Mysłowice Pomagają były zbierane podczas festynu charytatywnego Bajtel na Fali, który odbył się w niedzielę dwudziestego ósmego lipca w Wesołej.
Mamy wiele atrakcji przygotowanych z myślą dla najmłodszych, jak również dla dorosłych. Oczywiście jest też profilaktyka zdrowia, badania na H C V bezpłatne, bezpłatne porady dietetyczne, jak również bezpłatne badania w kierunku cukrzycy.
Przez cały dzień mysłowiczanie licytowali rozmaite vouchery oraz przekazane przez darczyńców fanty. Zebrane podczas aukcji pieniądze wciąż są liczone. Ponadto w fundacyjnej kawiarence można było kupić między innymi rękodzieła czy książki, z których dochód również zasilił konto Bajtla. W tym samym celu zbierane też były stare telefony, plastikowe nakrętki i grosiki.
Dzisiaj ożywiamy Wesołą Falę, czyli miejsce, gdzie wiele lat temu spotykało się całe środowisko rodzin górniczych. Fundacja Bajtel rozpoczęła dzisiaj działania zmierzające ku temu, żeby Zrobić zbiórkę na rzecz swoich podopiecznych. My stoimy przy molo odnowionym przez Urząd Miasta Mysłowice i jako urząd również wspieramy kolejną organizację pozarządową.
Maluchy uczyły się udzielania pierwszej pomocy, obserwowały pokazy ratownictwa górniczego i szalały na dmuchańcach. Starsi mieli okazję między innymi przejechać się na kładzie. Na scenie pojawili się Janusz Gorlej, Natalia Wołowiec, Paulina Spychalska i zespół Tex.
Kolejne imprezy będą się odbywały jeszcze w sierpniu. Będzie to czytanie na polanie w Parku Słupna. Będzie to dla dzieci. No i tak raz w miesiącu będziemy się starać coś robić po prostu na rzecz naszych podopiecznych.
Dla Bartusia, Kamilka, Wiktorii, Radka i Kamila, czyli pięciorga podopiecznych Mysłowickiej Fundacji, pobiegli i pomaszerowali także sportowcy. Charytatywny bieg na pięć kilometrów wygrali Barbara Goss, Barbara Szelest, Monika Olbrych, Jacek Seweryn, Grzegorz Wicher i Marek Golonka. W dwu i pół kilometrowym marszu Nordic Walking zwyciężyli Franek i Anna Kamińscy. W latach dziewięćdziesiątych stał się samochodem kultowym. Powstało wiele klubów miłośników tej marki. Wyjątkowy, piękny Trabant, bo o nim mowa, jeździ również po mysłowickich drogach. A jak jeździ, to sprawdzał Bogumił Stoksik.
Mydelniczka, trampek, pędząca tektura czy Ford Carton. Określeń na ten samochód było wiele. Kiedyś Trabant był wyśmiewany, a dzisiaj ma grono wielu fanów, będąc jednocześnie kultowym symbolem N R D. Jednym z miłośników tej marki jest mysłowiczanin Mariusz Rosiński, właściciel prawdopodobnie najpiękniejszego Trabanta w naszym mieście. Skąd pojawił się pomysł na tak piękne odrestaurowanie tego klasyku?
To był przypadek. Nie miałem zamiaru kupować Trabanta, trafiła się bardzo fajna okazja. Kiedyś od dawna marzyłem o Trabancie, ale to jakoś mi przeszło, no i dzięki okazji tak naprawdę go nabyłem. No i teraz zaczęła się zabawa z naprawianiem go.
A naprawianie go wymagało wiele pracy.
Otrzymałem go na szczęście już e, jako zaczęty projekt. Kolega, który mi go sprzedał, to dużo, naprawdę dużo przy nim zrobił. E, zrobił go technicznie, zrobił go e, w zasadzie z zewnątrz tak w siedemdziesięciu procentach jak wygląda teraz. Ja dołożyłem może z trzydzieści procent w tej chwili. E, ja zrobiłem nowy lakier. Lakier już, e, lakier wyglądał tak jak wygląda, w sensie kolor miał identyczny, z tym, że no, trzeba było go niestety pomalować na nowo. Dołożyłem mu takie, e, takie bajerki, porobiłem mu woski. E, z zewnątrz dużo już mu nie zostało do zrobienia.
Następnie pozostanie już tylko kosmetyczne odświeżenie środka.
Na pewno kokpit będę zmieniał. Kokpit, e, zostanie oryginalny, ale zostanie polakierowany, wykończony alu-, aluminium. E, chciałbym nową tapicerkę siedzeń, fotel, kanapy zrobić. Kierownicę wymienię na pewno.
Viel Raum für Ihr Gepäck.
Pierwszy Trabant wyjechał z fabryki w Zwickau w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Z którego roku jest nasz bohater?
To jest rocznik dziewięćdziesiąty pierwszy, ostatni rok produkcji. Już, e, to nie jest niestety ten dwusuw, to jest już tym silnikiem jeden jeden Polo, ale mi to wystarcza.
Już w latach dziewięćdziesiątych Trabant stał się samochodem kultowym. Powstało też wiele klubów miłośników tej marki.
No ja nie wiem, może dlatego, że jest taki śmieszny, wszyscy się uśmiechają, jak go widzą, a też ma jakiś tam swój klimacik.
A jak samochód zachowuje się na drodze?
Jakimś demonem prędkości nie jest, ale stówką poleci.
Większość mydelniczek szybko skończyła na złomie, ale dzięki zaangażowaniu miłośników marki legenda trwa. A wy macie jakieś niebanalne pasje? Jeśli tak, to odezwijcie się do nas. Chętnie odwiedzimy was z kamerą i T V M.
Tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Bardzo dziękuję. Życzę wszystkim oczywiście miłego i sympatycznego tygodnia, a ja powracam pierwszego września po urlopie. Do zobaczenia.